Siema, cześć i czołem, kluski z rosołem. Powiem wam, wymieniłem ostatnio tarczę i klocki w renówce, ale niestety się okazuje, że zacisk stoi prawy. No i co? I muszę go wymienić. Sorry, że tak się zabrałem trochę po ciemności, ale musiałem jeszcze jabłka wywieźć na skup i trochę mi się zeszło. Więc no co, przygotowane mam narzędzia. Zacisk nowy od kolegi. Kolega załatwił, warsztat ma samochodowy, załatwił tańszy zacisk. Nie będę wam mówił cenę, bo żebyście nie myśleli, że przepłacacie w razie co. Taki żarcik. No i co? Biorę się za wymianę tego. No, zacisk jest nowy. Pozdrawiam, Bartek, w ogóle dzięki wielkie za załatwienie. Jak będziesz oglądał, to pozdrawiam cię. No i dzięki. No i co dalej? Będziemy dziada... A, w ogóle inną kamerą nagrywam dzisiaj, bo powiem wam, ostatnio BMK naprawiałem i mi tamta spadła prosto na obiektyw i się takie od piasku zrobiły dziurki, no i niestety jakość nagrań mocno spadła, więc wziąłem drugą kamerkę i nagrywam tą. No i tyle, no co. Koło trzeba odkręcić pneumatem. Jedziemy z koksem. Dobra, no i co? Pierwsze co, to trzeba linkę zdjąć od ręcznego. Zaraz wam pokażę, jak to sobie ułatwić temat. Gdzieś tu miałem trzynastkę, ale może być i dziesiątka, wszystko jedno. Trzeba tego dziada odciągnąć tu. O, linkę wyjąć. Dobra, no, może nie. Zabezpieczenie najpierw. Dobra, zdejmijmy zabezpieczenie.
To jest takie zabezpieczenie, żeby linka nie wyleciała. W razie czego. Więc je trzeba po prostu wypstryknąć. Linkę wyjąć. No tak, ale już przyblokowałem. Horrender. No i co? Trochę zabawy z tym. Dobra. Tutaj przeszło. Jeszcze górą. I powinna wyleźć. No i gites. Drugie co to? Spróbuję odkręcić przewód hamulcowy. O tutaj. A później zacisk. No i dobra, powiem wam, trochę ten przewód nadszarpnięty, ale może będzie akurat dobrze. Teraz co? Teraz przekręcę. Tutaj klucz 11 jest. Ten przewód do nowego zacisku od razu. Później odkręcę ten stary zacisk i już. Więc no tak, dobra, tylko jeszcze użyjmy tu WD-40, żeby trochę go obczyścić. No akurat powiem wam, mam finito WD-40, ale może jeszcze trochę wystarczy. Dobra. No i co teraz? Teraz bierzemy jedenastkę, odkręcamy przewód. Mam nadzieję, że się nie urąbię całkiem, bo jak się urąbię, to będzie kłopocik. Chociaż taki przewód to tam koło stówy kosztuje, więc w razie czego jakby walnął, to można dokupić i wymienić. Także nie jest to jakiś tam ogromnie duży problem. Tylko tyle, że nie mam go przy sobie, więc akurat dla mnie to kłopocik. No i co? Bierzemy go z kubeńca, odkręcamy całkiem stąd. Dobra, wylazł prawie. Wylazł prawie. Jeszcze go obczyścimy tym dziadostwem, żeby tam syfków nie było. Dobra.
No i tyle. Od razu sobie jakąś szmateczkę muszę wziąć, żeby... No dobra. Trzeba go zatkać. I teraz można przykręcać tu. Jak on był chyba tak gdzieś. Można go wkręcać tu. Dobra, jakby Bartek nie pasował zacisk, to już ci go nie będę oddawał. Bo niestety już go trochę ubrudziłem. Więc no. Dobra. I to chodzi, żeby z tego płynu, z tego zacisku, z tego znaczy przewodzika, to jak najmniej... Oj, chyba coś krzywo wkręcam. Dobra, spróbujmy to poprawić. Tego płynu z tego przewodzika, żeby jak najmniej wyleciało, to wtedy nie będzie dużo roboty później przy odpowietrzaniu. Także no. Dobra, powinien chyba wejść już. O nie. Co on tak, kurde, jakoś opornie. Mam nadzieję, że go krzywo, kurde, nie wkręcam. Dobra. Ogarnę i was włączę. No i dobra. Zacisk wykręcony, jak widzicie. Tak się tutaj trzymał. Stary. Stał trochę, no tak szczerze, więc nawet to widać po tej gumce, że trochę, o, widać, nie? Zdechło. Więc co, przykręcamy teraz nowy. Mam nadzieję, że będzie pasował. Chyba będzie, więc przykręcamy go z kubańca. No dobra, Bartek, pasuje zacisk. Dzięki jeszcze raz. I będę musiał iść chyba zaraz. Ojej. Coś tu się przyblokowało. Będę musiał chyba iść po małżonkę, żeby mi pomogła to odpowietrzyć. No bo sam nie dam rady, bo tam trzeba hamulec przyciskać i odpowietrzać po troszeczku. Dobra. Mamy to. O!
Teraz tu. I powiem wam, że jak wam się zacisk przytnie, to się nie bawcie w żadne regeneracje, bo taki zacisk to między 2 a 4 stówy kosztuje. No bo ja z doświadczenia wam powiem, przy busie regenerowałem zacisk. Za miesiąc to samo się rozwalił. Znaczy zablokował z tyłu. Później drugi zacisk to sam. Jak wymieniłem, to jest spokój. Także tak, dobra, dociągnijmy jeszcze ten przewód, bo och, holender. Dobra, może jak się nie odkręci następnym razem, to trudno i tak będzie do wymiany. Dobra, powinien się trzymać. No i co teraz? Linkę od ręcznego trzeba założyć. O, tutaj ją wpakować. Proszę bardzo. Siedzi. No co jest? Dobra, tutaj mamy na szczęście odpowietrznik luźno, więc sobie spokojnie przejdzie. O, teraz możemy go wkręcić. No i to zabezpieczenie trzeba wpakować. O, proszę bardzo. I siedzi. Tylko że chyba do dołu siedziało wcześniej, ale to bez różnicy. Ważne, aby siedziało. I tyle. No i co, zacisk założony, można go spróbować odpowietrzać. Idę po małżonkę. Może jakoś to ogarniemy. No tutaj stary, proszę bardzo. Tak on wygląda. Naszykowałem sobie też młotka. Wiadomo, że bez młota to nie robota. No i tyle. Dobra, odpowietrzamy. Dobra, no i teraz odpowietrzamy hamulce. No pompuj, pompuj, tak trochę może szybciej. Dobra. Jak widzicie, leci powietrze, więc no tak prawidłowo to się powinno tu rurkę przyczepić jeszcze.
Dobra, przytrzymaj. Dobra, pompuj. No i najlepiej to jak się ma taki sprzęcior do odpowietrzenia hamulców, ale ja niestety takiego nie mam. Robię to niezbyt często, więc mi nie jest zbyt potrzebny ten sprzęt. Przytrzymaj. Dobra, zaczęła lecieć płyn. Pompuj. Czyli jest dobrze. Przytrzymaj. No jeszcze raz. Pompuj. Dobra, zróbmy to w tą stronę. To się nie obetrze ten. Przytrzymaj. Dobra, powiem wam, że chyba odpowietrzony. Więc powinno być git. No i dobra, co? Nie pozostaje nam nic innego jak przykręcić koło. No i zrobić <clears throat> jazdę próbną, bo po takich naprawach to wam powiem, że czasami coś tam może się nie udać. Więc chociaż tak na wszelki trzeba się przejechać i zobaczyć, czy to kurde działa. I wszystko jest w porządku. Jak pamiętacie, jeszcze śruby nie dokupiłem, bo miałem 4. Miałem kupić piątą i jeszcze tego nie zrobiłem. Ale zrobię to bez obaw. Dobra, dokręcamy skubańca. Spuszczamy z lewarka i w sumie to powiem wam tyle tej naprawy. No i zobaczymy, no, jak to zrobione. Mam nadzieję, że będzie teraz wszystko w porządku. Jeszcze raz ostatni luk na stary zacisk hamulcowy. Proszę bardzo, selfie z zaciskiem. Ekstra bombastycznie. No i tyle, no. Jedziemy w trasę zobaczyć kawałek chociaż. Tyle chyba z naprawy, nara, cześć. Pozdrawiam. Dobra, bo jeszcze Oliwka chciała coś powiedzieć. Co tam, Oliwkuś? No mów, co chciałaś powiedzieć.
Dziadzia.
Dziadzia. Chciała powiedzieć dziadzia. Także no co.
Dobra, żona jedzie. Przejechać i zobaczyć, czy to działa. Na moje oko powinno być ok. O, zapomniałem tego kapselka przykręcić. Także jeszcze to mi zostało. O. Proszę bardzo, znaczek jest. Jak przyjedzie, to dokręcę. No i tyle. Chyba to by było na tyle. Mam nadzieję, że będzie git. Może komuś się przydało, może komuś pomogło, może nie. Nie wiem, ale jak dotąd dotrwaliście, to znaczy, że był spoko filmik. Także co, dzięki za obejrzenie. Miłego dzionka wieczoru, czy tam popołudnia, zależy kto kiedy ogląda. No i co, nara, cześć.